Instytut Techniczny Wojsk Lotniczych jest samofinansującym się instytutem badawczym nadzorowanym przez ministra obrony narodowej. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku opracowuje innowacyjne rozwiązania, zapewniając bezpieczną i efektywną eksploatację statków powietrznych. Instytut współpracuje z krajowym przemysłem zbrojeniowym i lotniczym, instytucjami naukowymi oraz badawczymi. Jego przedstawiciele zasiadają w grupach eksperckich NATO i Europejskiej Agencji Obrony. Realizuje projekty na rzecz Sojuszu Północnoatlantyckiego i Europejskiej Agencji Kosmicznej. Rada Naukowa Instytutu posiada uprawnienia do nadawania stopnia doktora habilitowanego w dyscyplinie inżynieria mechaniczna. I T W L zlokalizowany jest w Warszawie, a jego struktura obejmuje dziewięć zakładów naukowo-badawczych z wyspecjalizowanymi laboratoriami akredytowanymi przez Ministerstwo Obrony Narodowej i Polskie Centrum Akredytacji. W Instytucie działa jednostka certyfikująca wyroby oraz spółka zależna Nylonbor wytwarzająca tworzywa konstrukcyjne. Od początku swojej działalności I T W L angażuje się w prace związane z wprowadzaniem na wyposażenie sił zbrojnych nowych typów statków powietrznych. Szczegółowa diagnostyka techniczna i zaawansowane badania materiałów realizowane przez kadrę Instytutu to kluczowe filary niezbędne do wsparcia eksploatacji statków powietrznych i innych nowoczesnych środków transportu. Technologie opracowane w I T W L umożliwiają przedłużanie resursu samolotów i śmigłowców poprzez bezpośrednią ocenę ich stanu technicznego z wykorzystaniem metod badań nieniszczących oraz metod monitorowania stanu technicznego w czasie rzeczywistym. Instytut utworzył ośrodek badania inteligentnych materiałów kompozytowych odpowiedzialny za opracowywanie i badanie nowych innowacyjnych materiałów dla przemysłu lotniczego oraz sektorów wysokich technologii. Instytut prowadzi pracę w zakresie paliw alternatywnych, emisji spalin oraz testowania nowych systemów pomiarowych i diagnostycznych. Angażuje się w nowe kierunki badań, w tym między innymi w lotnicze napędy hybrydowe dla załogowych i bezzałogowych statków powietrznych, a opracowany w Instytucie system diagnostyki tribologicznej wspiera eksploatację statków powietrznych poprzez badania pobranych próbek oleju i zanieczyszczeń, co pozwala na ocenę układów olejowych zespołów napędowych i instalacji hydraulicznych. Unikatowa aparatura badawcza umożliwia diagnostykę silników lotniczych znajdujących się w eksploatowanych i nowo wprowadzanych na wyposażenie sił zbrojnych statkach powietrznych.
I T W L opracowuje, modernizuje, bada i certyfikuje lotnicze środki bojowe. Posiada szerokie kompetencje do przedłużania okresów ich eksploatacji niezależnie od producenta. Opracował system wspomagający szkolenie załóg statków powietrznych w zakresie użycia lotniczych środków bojowych oraz system bezpieczeństwa lądowego do wykrywania pojazdów i osób w strefach monitorowanych. W swojej ofercie ma między innymi ćwiczebne środki bojowe, rakietowe imitatory celów powietrznych, systemy ochrony biernej dla różnych typów statków powietrznych oraz wyrzutnie z pociskami niekierowanymi. W laboratorium uzbrojenia lotniczego środki bojowe poddawane są badaniom w locie i na ziemi. I T W L prowadzi i aktualizuje bazę danych pocisków rakietowych będących na wyposażeniu sił zbrojnych. Do najważniejszych opracowań w obszarze modernizacji statków powietrznych zalicza się między innymi cyfryzacja awioniki śmigłowca W trzy oraz samolotu Orlik, zintegrowany system awioniczny i system łączności wdrożone na śmigłowcach Mi oraz nahełmowy system wyświetlania parametrów lotu śmigłowca i kierowania jego uzbrojeniem. Instytut jest producentem cyfrowych rejestratorów parametrów lotu, utworzył laboratorium deszyfracji zapisanych na nich danych oraz laboratorium fonoskopii. Opracował zestaw przetrwaniowy pod nazwą Morski Ubiór Pilota, przeznaczony dla załóg statków powietrznych wykonujących loty w okolicach akwenów. Efektem prac Instytutu w zakresie budowania potencjału polskiej obrony przeciwlotniczej są dostarczone na wyposażenie sił zbrojnych odrzutowe i rakietowe cele powietrzne oraz symulator przeciwlotniczego zestawu rakietowego NEWA do szkolenia wojsk obrony przeciwlotniczej w zakresie obsług technicznych, wykrywania i usuwania niesprawności oraz pracy bojowej w warunkach symulowanej sytuacji powietrznej. Instytut zaangażowany jest także w największy w historii program modernizacji technicznej polskich sił zbrojnych o kryptonimie NAREW oraz we wsparcie inżynierskie i zarządzanie aspektami technicznymi w programie Wisła. I T W L specjalizuje się w rozwiązaniach w zakresie zastosowania różnych typów paliw, substancji smarowych i specjalnych oraz budowy urządzeń infrastruktury do ich dystrybucji i przechowywania. Pracownie i laboratoria zajmują się nowoczesnymi rozwiązaniami z dziedziny materiałów pędnych i smarów w lotnictwie, energetyce i tribologii. Badania ukierunkowane są także na poszukiwanie nowych technologii w dziedzinie biopaliw i ekologicznych środków smarowych. Opracowywane w I T W L bezzałogowe statki powietrzne trafiają do polskich sił zbrojnych i policji, służb mundurowych poza granicami kraju oraz na rynek cywilny. Do najważniejszych opracowań zalicza się B S P Duch o kryptonimie Wizjer, który dostarczy do armii Polska Grupa Zbrojeniowa, mobilny system obserwacji terenu do prowadzenia ciągłej obserwacji, akcji poszukiwawczych, ochrony granic i infrastruktury krytycznej oraz system do identyfikacji i liczenia populacji dzika w celu zwalczania choroby A S F na terytorium Polski. System realizowany jest dla Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi.
Efektem prac nad integracją systemów C cztery I S R jest depozytorium standardów Link z systemem emulacji i symulacji funkcjonalności Link szesnaście na pokładzie polskich myśliwców, które zapewnia interoperacyjność uzbrojenia i łączności rodzajów sił zbrojnych. Instytut rozwija technologie kosmiczne, opracował system do obserwacji niskich orbit okołoziemskich oraz laser o zmiennej długości impulsów, będący częścią urządzenia, które po umieszczeniu na niskiej orbicie okołoziemskiej pozwoli na wykrywanie centymetrowych obiektów z odległości stu kilometrów. Komora bezodbiciowa utworzona w I T W L pozwala na realizację pomiarów i badań emisji elektromagnetycznych i ujawniających, przenikalności elektrycznej i magnetycznej, wykrywanie problemów z zakłóceniami E M I czy określanie współczynnika wykrywalności radarowej. Systemy informatyczne tworzone w Instytucie od lat przyczyniają się do poprawy bezpieczeństwa w wykonywaniu zadań lotniczych, przybliżając osiąganie zdolności sieciocentrycznych w zarządzaniu lotnictwem w aspekcie niezawodności i bezpieczeństwa. Systemy opracowywane są w otwartej architekturze. Dzięki temu możliwe jest dodawanie nowych podsystemów i funkcjonalności wynikających z kierunków rozwoju lotnictwa sił zbrojnych. Instytut realizuje badania i prace, które umożliwiają ocenę parametrów nawierzchni lotniskowych i drogowych. W jego kompetencji jest badanie nośności, szorstkości i równości nawierzchni, jak również wydawanie opinii i orzeczeń dopuszczających nowe materiały lub elementy systemów do użytkowania na terenie lotnisk cywilnych i wojskowych. Konsultacje obejmują proces budowy z analizą używanych materiałów, ekspertyzy odbiorcze oraz badania i diagnostykę nawierzchni. W I T W L powstała bezzałogowa, autonomiczna platforma pomiarowa do badania nośności naturalnych nawierzchni lotniskowych w sposób ciągły. Doświadczona kadra wykształcona w renomowanych uczelniach technicznych i wojskowych oraz nowoczesne zaplecze badawcze to solidne fundamenty, które zapewniają najwyższy poziom usług i opracowań I T W L. To dzięki nim Instytut dotrzymuje kroku uznanym na świecie koncernom zbrojeniowym, umacniając renomę polskiej technologii. Instytut Techniczny Wojsk Lotniczych. Tradycja, innowacje, bezpieczeństwo.